Każde dziecko jest inne, każde ma swój wyjątkowy świat, pełen wyzwań, ale i ogromnych możliwości. Pracując z dziećmi z mózgowym porażeniem dziecięcym, codziennie odkrywam ich potencjał i to, jak wiele mogą osiągnąć dzięki odpowiedniemu wsparciu i naszej wierze w ich siłę. Ruch, choć dla wielu z nas jest oczywisty, dla nich może być wyzwaniem. Jednak z każdym drobnym krokiem, ćwiczeniem, z każdym dniem terapii otwierają się przed nimi nowe drzwi. Dzięki zaangażowaniu rodziców, opiekunów i specjalistów dzieci te mogą przekraczać granice, które wydawały się nie do pokonania. Komunikacja to nie tylko słowa. To spojrzenie, gest, uśmiech. Nawet jeśli droga do porozumienia jest trudniejsza, istnieją narzędzia, które pomagają wyrażać emocje i potrzeby. Każde dziecko może na swój sposób powiedzieć światu: tu jestem, chcę działać. Edukacja, rozwój, relacja z bliskimi to wszystko ma ogromne znaczenie. Przy odpowiednim podejściu dzieci z mózgowym porażeniem dziecięcym mogą zdobywać wiedzę, budować więzi i odnajdywać radość w codziennym życiu. Najważniejsze jest zrozumienie i akceptacja. Każdy gest wsparcia, od terapii po zwykłe słowo otuchy, daje im siłę. Ich uśmiech i postępy pokazują, że każde działanie ma sens. Wspólnie możemy sprawić, że dzieci z mózgowym porażeniem dziecięcym poczują się ważne i kochane, bo ich życie, choć pełne wyzwań, jest również pełne piękna i możliwości. Naszą rolą jest dostrzegać, wspierać, wierzyć.